Cześć, siemanko, z tej strony Draco i widzimy się w kolejnym odcinku Outlast. Jak pamiętacie albo i nie, w poprzednim odcinku właśnie stamtąd uciekaliśmy, bo goniły nas duchy i w ogóle tamci źli ludzie i idziemy sobie dalej. Mam nadzieję, że tu nas nic nie będzie goniło, w ogóle jest ciemno. Okej, mamy latarkę. I szczerze powiem wam, że nie wiem, gdzie mam iść, to raz, a dwa, że w sumie ta gra ostatnio mnie na tyle przestraszyła, że nie miałem ochoty w nią grać, to tyle. Otwierasz się? Chyba tam musimy się dostać, tak? Nie wiem, zaraz coś pomyszkujemy i może uda nam się jakoś, nie wiem, parkurem tam skoczyć. Wow, jaka burza w ogóle. Sprint jakiś... A tutaj, patrzcie, jest przejście. O! <laughs> Zupka z trupków. Coś, co ja lubię. Tu jakieś przejście? Wow. Tak, tu chyba jest jakieś przejście. No i dzień dobry. Jesteśmy w jakimś budynku znowu. Nie wiem, gdzie my jesteśmy. Gdzieś tu nam się zapisuje? Gdzie my jesteśmy? Nie, chyba się nie zapisuje. <laughs> Dobra, to zostawiamy na razie.
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground.
Aha. Jak tam mam skoczyć? Nie mogę wskoczyć? Dobra, szukamy innego przejścia.
This way.
Uff, bo te drzwi są zamurowane. Co? Nowe zdanie. Podążaj górnymi piętrami, dostań się do ojca Martina. Właśnie, ktoś mi nawet ostatnią uwagę zwrócił, bo powiedziałem, że to jest ojciec Matias, to jest ojciec Martin. Przepraszam was bardzo. Górnymi piętrami, tak? No, nice. Kurde. Dzień dobry. Jak ja nie lubię takich korytarzy, jak są w dwie strony, bo nie wiem potem, gdzie mam iść. <laughs> Straszne to jest. Tutaj jeszcze nie wskoczymy. Dobra. O, o. Tam jest ten trupek taki, co nas może zabić. God damn it. Dobra, idź tędy. Stój. W ogóle dobrze, ja tutaj idę? Bo nawet nie wiem. Chyba tak, bo tam jest w sumie dziura jakaś. O god. Mam nadzieję, że tamten mi tu nie wyskoczy. Co? Nie, dobra. Chyba jest dobrze. Jezu, nie lubię się bać już. Naprawdę. Jest przykre, straszne i w ogóle nie. Dobra, wyłaź. Powolutku tu wszystko trzeba, bo naprawdę ja się boję. Co, można się schować? Nie. Nie. No, łapka.
A nie, w kibelku też nie chcę być. Lol. Nie mów, że zamknięte. Kurczę blade. Ale dobra. Szukamy może jakiejś dziury w suficie. Chyba że to bardzo źle się stało, że ja w ogóle tu przyszedłem. Gad. Dobra, idź tu. Aha, górne piętro, nice. O, o. Lol, jak ja tu mam skoczyć? Ej, stop. Przecież tam nie wejdę, no. A tu chyba parkura się tak nie da zrobić po tych barierkach. No raczej, że się nie da. Mam notatku? Dziękuję za notatku. A. Wszyscy umrzemy, słuchajcie. Nie no, jakoś, co tu jest? Aha, coś tłumaczenie moje zawodzi chyba. Ale ten spróbujemy się przejść. Zmienię baterię. Rób nam widno. Tutaj, tędy chciałem iść? Tak, przez ten hol dziwny. A w tym holu nic nie... Co tu jest? Nie, ten ziomuś mnie nie bije, to ja się nie chowam. O kurde. Ciekawe, czy on mnie widzi. <laughs> Nie no, ale dobra. Jakoś coś tam trzeba zrobić. Te schody może, nie wiem. Tu się nie da chyba podnosić rzeczy, ale wziąłbym na przykład sobie stolik. Tak, wziąłbym sobie stolik i sobie bym tym stoliczkiem te schody jakoś naprawił. Ej, ziomuś, możesz już stąd iść? Wiem, widzę, że jesteś głodny. Nie, swędzi cię coś. A to dziwne oko masz. No, i butów nie masz. Zimno ci jest. No, na dworzu deszcz pada. A mógłbyś już sobie stąd pójść? Bo szczerze powiem wam, że tak w biegu to ja nie chciałbym tak robić nic i uciekać w ogóle przed nim. On się na mnie patrzy cały czas. Dobra, no coś tutaj trzeba wykombinować, tylko jeszcze właśnie nie wiem jak. Co? Co ciemno tu jest na to? Nie, w sumie, czekajcie, przybliż się. Ciekawe, czy tam w ogóle nam się to otworzy. Idź tędy. Aha, ty w ogóle nie chcesz tędy iść. Oh god. Idź sobie stąd, ziomuś, ja cię nie chcę tam. Tu. Czekajcie, weźmiemy notatku. To w dokumentach było? Nie. <laughs> Nie, to już widzieliśmy. Poczekajcie, i to chyba było. O. Nie, to też nie to.
Nie, no nie wiem, jak to się robi. Trudno, to nie będziemy patrzeć. Czy ten ziomuś poszedł sobie? Nie, no stoją tam cały czas. Dobra, uciekamy. Trudno, może on jest jakiś zbagowany znowu. No właśnie. Chyba, że jest jakiś mój ziombal. Chce mi pomóc na przykład. Nie no, tutaj byliśmy, słuchajcie, chyba. Tak, byliśmy. Włazisz, nie włazisz? Tak, tutaj byliśmy niestety. Stąd też chyba przyszliśmy, tak? To tu było? Tak. O lol. Nie wiem, znowu jestem bezradny. To są drzwi. Które są oczywiście zamknięte, bo nie są podpisane. Brr. Ciebie już się nie boję. Nie wiem, ty może w ciemności po prostu nie widzisz, czy jak. W ogóle mógłbym zamknąć te drzwi, to już bym się cię na pewno nie bał. A tak to nie wiem, może coś ci odwali szajba. Wsadzaj sobie baterię. O, tu mamy strzałeczka do schodów. A te schody nam nie działają. Widzimy. Tu byliśmy? Tak, byliśmy. Tutaj też nie ma tych napisów na drzwiach. No tu są takie ładne schody, zobaczcie, działające. To czemu mi zamknęli je? O. O, ale tu mnie nie było. Winda działa? No lol, znowu zepsute schody. Co ja się mam z nimi? A tu? Tak, schody w dół. Dużo chyba mi nie pomogą. Może jakiś kluczyk może będzie. O. Tu zamurowali jakieś przejście. O kurczę. Podnoś kartełkę. Bierzesz to? I zostaw tego dziadka. Aha. To chyba byłoby tyle, jeżeli chodzi tutaj o zejście w dół. Wracamy na górę. To grzejnik? Nie, chyba nie. O, dobra. Tu mamy drzwi, które są? Nawet nie są. Tutaj. Tylko poczekajcie, nie mówcie, że ja się wróciłem. Nie, to nie jest hall przecież. Winda może, bo my tak... Nie, winda jest zepsuta. No, A, bo one są zamurowane. O, a tu? Nie, tędy przyszliśmy, tak? Tak.
Nie, no poczekajcie, nie ma strzałek żadnych. No to coś trzeba zrobić. Tylko ja nie wiem co. Po barierce? No nie, tutaj to już byliśmy. Chyba że dobra, pójdziemy jeszcze raz do tego ziomka. Przywitamy się ładnie. O kurde. Ej, no coś ty mi zrobił, czemu mnie zabiłeś? Zły ziomek to jest, słuchajcie. Nie no lol, ale ja myślałem, że będę od tamtego momentu. Kurczę blade, bo teraz nie wiem, gdzie ja jestem. Co się w ogóle wyłączyłem tu? Aha, my jesteśmy tutaj. Dobra, poczekajcie, bo może w sumie... Tak, ty nas bijesz i nas nie bijesz już. O. To w ogóle baterię ma dla nas. Podniosłeś dwie baterie za jednym razem. Nie no. A my w ogóle jesteśmy na początku. Czekajcie. No, wiedziałem, że tak można zrobić. <laughs> Nie no, jestem boski po prostu, tylko szkoda, że tyle czasu trwało. Zamknij te drzwi i nara. Ha, ha, ha. O kurde. Idziemy najpierw w prawo. Aha, to sobie poszliśmy, słuchajcie, w prawo. To idziemy sobie w lewo, tam w ogóle jest latarka, jakiś koleś z latarką. Jak? Tu znowu nie ma... Ała, jakieś coś dziwne po mnie chodzi. To mogę przesunąć? Nie mogę łóżka przesunąć? O, tu może. Zaburzone. Zamurowane wszystko jest, nie chcą mnie tu widzieć w ogóle. Łajzy wstrętne, małe. Co? A były... No nie mówcie, że ja teraz jeszcze będę musiał jakieś bezpieczniki tutaj znajdować. Aha, dobra. Postarałem się, no bo co to? Mam nadzieję, że nie wymaga tego cel misji. O. Ładnie tu. <laughs> Macie bezpieczniki może jakieś? Coś widziałem łóżko. Aha, mogę się schować. Co to jest? Aha, czyli trzeba znaleźć te bezpieczniki. Siemanko, co to? Co tu masz? Nie znam. Nie znam. A! O gad. Przepraszam, nie chciałem.
To zawsze tak jest. Wsadź jeden. No nie goń mnie, ziomuś, naprawdę musisz. Jezu, teraz się skupić w ogóle nie będę mógł. Jak ja stąd przyszedłem? Tędy chyba. A poczekajcie, bo tam, nie wiem, czy to te schody były, ale chyba nie te schody, bo tam jeszcze jedne, bo też może bym je mógł przeskoczyć. No dobra, nieważne. No te drzwi nie będę ich zamykał. Ten ziomuś teraz będzie chciał nas pogryźć. No, powolutku. Tam muszą być jeszcze chyba gdzieś te dwa bezpieczniki. Muszą być na pewno. To, a, czy ten klucz będzie No, no, mi cię żal. Wskakuj. Wszystko na krawędzi tutaj robię. Nic mi się tu nie podświetla, nic mi się tu nie podświetla. Nie bij mnie. Szukam bezpieczników, nie widzisz? Ała. No tutaj na tacy. Kurczę, gdzie są bezpieczniki? Gdzie on jest? A, tu jesteś. Jak mnie zabijesz, to normalnie nie wiem, co ja ci zrobię. Nogi ci z dupki powyrywam. Czekajcie. O, jest bezpiecznik. No podnieś. Dobra, ale wiem, że przynajmniej tu są bezpieczniki. Okej, robimy jeszcze raz rundkę. Aha, w ogóle skończyła nam się bateria. <clears throat> Dobra. Wiem, że są tam bezpieczniki, więc może jakoś tam się uda to zaraz zrobić na raz, dwa, trzy. No i ten ziomuś to już się zmęczył. Aha, on jest tu, dobra. Ja nie wiedziałem, że tam są jeszcze przejścia. Lol. Dobra, ale my idziemy na razie tu. Ej, ale naprawdę, ja nie wiedziałem, że tam były drzwi. Bez kitu, dobra, zamkniemy. Szybko, bo tu gdzieś bezpiecznik widzimy. To jest bezpiecznik? To jest świeczka, Boże, jak ja mogłem być taki ślepy. Czyli pewnie tam, gdzie ten ziomuś poszedł, muszę iść. No lol, chyba. Żal mi was. Nie, bo tu nie ma. Ej, nie chciałem teraz tak się tutaj tak na tym korytarzyku się z tym ziomkiem spotkać.
Mhm. Jak zwykle. Ciasne pomieszczenia. Nie mówiłem, że mam klaustrofobię? Mówiłem, na pewno. O, o. Dobra, nie wiem, czy on jest zły, czy on jest dobry, ale ma bezpiecznik. Dziękuję. Boże, ci ludzie naprawdę są dziwni. Oj. Dobra, to my dziękujemy na razie. Dobra. Okej, on już nas nie goni. Mamy, słuchajcie, jeden bezpiecznik. Tam wiem, że jeszcze jest przejście, więc zaraz tam skoczymy do niego. Aha. I którego mamy? Nie mam środkowego oczywiście. Aha. I znowu zrobiłem ten sam błąd co wtedy. <laughs> Poszedłem w prawo. A to tu trzeba dać w prawo. I tu dać w prawo. O. Nie chcę się ukryć, ja bym chciał to przestawić. Mogę? Nie mogę. O. Ziomuś. Podnoś. Wow, teraz po dwie nam dają. Aha, czemu słyszę taką dziwną melodię? Jest bezpiecznik. A, on nie bije już. Aha, dobra, no to uciekamy. Spoko oko. Ja myślałem, że... Dawaj, dawaj. Tu w lewo. Pamiętam, słuchajcie, tak się tej orientacji nauczę, orientacji w terenie, no nie? Że wy sobie tego nie wyobrażacie. Dobra, już mnie nie goni. Chyba. Gdzie ten klucz mi się pojawił? Na dole chyba tam. Czekajcie, dobra, idziemy. O Boziu. Skacz tu. A on mnie zabił chyba. Czy ja sam się zabiłem, bo spadłem? Nie pamiętam. Boże, jest mi tak przykro. Ale mam nadzieję, że nie będę musiał jeszcze raz po te bezpieczniki latać, bo... Nie no, bezpieczniki są... Aha, dobra, jesteśmy od tego momentu, czyli jest całkiem spoczko. No szkoda, że mi się tak umarło. Nie wiem, co mnie w sumie zabiło. I ten klucz, że musiał nam spaść, no gad. Ale dobra. Jeszcze drzwi mi zamknęli przed nosem, łajzy małe. Cześć. Dobra.
Ej, to nie jest tutaj. Kurde. No, skacz sobie. No, Łóżko głupie. To gdzie ten bezpiecznik mi się pojawił? Skoro nie ma go tutaj. To się nic nie potwierało? No chyba nie. Ta gra jest za trudna dla mnie. Nie, dobra, idziemy na górę. Może, nie wiem, jakoś się otworzyły te drzwi u tego ojca, jak ma? Matiasa? Dobra, nieważne. Tam Martina chyba, Martin, tak. No na pewno, no. Tam będzie strasznie. Ale, lol, stop. Trzeba powolutku jeszcze raz tam może wejść. Może on gdzieś wypadł, a ja go nie zauważyłem. Tak będę sobie wmawiał i moje życie będzie piękniejsze. Tylko poczekajcie. Weź tak kijem, tak powinien na odległość to zamknąć. Da się to jakoś do góry? No to on gdzieś pod nami, a jak wejść gdzieś pod nami? Ja nie wiem, jak wejść pod nami. Tam nie. Dobra, szukamy jakiegoś, nie wiem, zejścia na dół. Cześć. Nie no, to już jest ten ziombal. Tam też nie widziałem, żeby było jakieś przejście magiczne. Tu. Nie chcę się ukryć. Do schodów. Tędy. Ale przecież tu drzwi nie otworzę. Dobra. Dobra, uciekamy. Nie, tutaj widocznie nie potrzeba być. Już, jak już mamy te bezpieczniki. A, nos mnie swędzi, lol. Ale nie mogę się podrapać. O, lol, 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 lol. Poczekajcie, gdzieś tu muszę sobie stanąć bezpiecznie i nasza bateria mi się zaraz skończy. No tutaj sobie staniemy. O, god. Dobra, poczekajcie. Jeszcze raz złazimy na dół. Bo ja coś jednak myślę, że ten klucz no musiał spaść gdzieś tutaj na dół. Musiał, no nie wiem, czy musiał. Czekajcie. Bo, nie wiem, tu jakaś... On spadł na dół. Może nie tutaj, poczekajcie. No, przecież zładowałem już tą baterię. Przynajmniej miałem. O lol, dobra. Chyba, że wiem, że to też mogłoby być... Zupełnie nie tutaj, tylko tam, gdzie my nie zaczynaliśmy. Czekaj, co ja wam powiem. Tutaj, o.
A, to jest ten ziomuś, co niby nas atakuje, ale nas nie atakuje. Nie, nie kibelka szukam. Tak, oczywiście tego też nie szukam. O lol. Tego szukam. Tak, tego szukam. Podniosłeś klucz z drugiego piętra. Dobra, na co mi ten klucz? Tam ja w sumie pamiętam, że było sporo, bardzo sporo drzwi. Dobra, wracamy tam, skąd przyszliśmy. Już z kluczem i w ogóle. No cześć, fajnie, że... Czemu mnie bijesz? Idziemy na górę, bo nie skoczy. Tak, ja chyba też. Chyba, że to są jakieś, nie wiem, może jakieś drzwi. Tak? Ała, nie, dlaczego mi się gra zacięła? Aha, bo ziomuś nas bije. Oczywiście mamy klucz i... O, mam nadzieję, że będzie skakał. O lol. Serio, nie potrafisz skakać. Shift. Strzałka w przód. No. Wreszcie się nauczyłeś. Ja nadal nie wiem, czy to dobry pomysł, że my tutaj przyszliśmy. A jednak dobry. Sukces, słuchajcie. Idziemy na górę. Zamykam te drzwi i mam nadzieję, że tu mnie nic nie zje już. Cześć. No, znowu. Słuchajcie, to był zły pomysł, że zamknąłem te drzwi, gdyż nie sądziłem, że będę musiał skakać. Także ich nie zamykam, bo widzę, że tutaj też mogę sobie spaść. O, ale żeś walnął. Podążaj za śladami krwi. Znowu follow coś tam. Ale bierę to. <clears throat> Tego nie chcę. Zapalimy sobie światło. I go. O. O. Tam zaraz, bo tu widzę, że też jest dróżka. Może tu będzie bezpieczniej, ładniej i mam nadzieję, że nic nie będzie mnie goniło. No bier to. Masz jeszcze coś? Dziwny jesteś. Czyli co? Tutaj musimy iść. Okej. Patrzcie! <laughs> Nie chciałbym teraz tu spaść. A coś że tak może się stać, jak nie nacisnę shifta w odpowiednim momencie.
A jednak się udało. Czekajcie, a co tam by było? Ja tam byłem przecież, lol. O, zapisywanie mamy. Także połowa sukcesu w sumie za nami. Tylko ja wiecie co, chciałbym odcinek dopiero zakończyć, jak znajdziemy tego ojca. A nie wiem też w sumie, ile to może trwać, no żal. Aha, tu są labirynty teraz. Powiedzcie mi, dobrze się stało, że ja tutaj spadłem. Bo oczywiście ja nie wiem. Coś czuję, że nie. I ja teraz nie wiem, gdzie ja jestem. To jest najlepsze. A nie, dobra. Tak musiało się stać, po prostu tutaj trzeba uważać na tą dziurę. Ziomuś. Zaczynasz mnie denerwować powoli. Aha. Dobra, sorry, to ja cię zdenerwowałem. Musimy patrzeć, bo są dziury w dachu. Wow, tutaj też bym nie chciał spaść. Co? Tutaj strzałeczka, dobra. Są dziury? Bateria. Dobrze, one tu leżą tak grubo i w ogóle... Co to jest? Poczekajcie. A, karton. Boże, przestraszyłem się, że to jest ludzik, słuchajcie, wiecie? Interesujące. Interesujące miejsce, naprawdę. Ech. O, notatku chyba było. Tak, są notatku i tak nie czytamy. Ale dobra. W ogóle gdzie on je chowa? Przecież on nie ma takich dużych kieszeni. Tędy jakoś? Tak, brawo. O, LOL! Nie, to było do przewidzenia, że to są duchy. W lewo. Co to? Znowu te głupie komputerki. Coś widziałem? A, schowaj się. Nie, nie, jak tu będę gdzie znowu mi coś wyskakiwało, to ja nie chcę. Idź tam. Znowu jakieś świeczuszki, no dobra. Idź tu szybko. O god. Nara. Mogłem, wiecie co, tam nie wchodzić. I ja bym był szczęśliwszy. Ojej. Jak mnie uderzą, to ja umrę. Dobra, jeden poszedł. On jest nagi? Jest ich dwóch, to już jest pewne.
Cześć. Na razie nikogo nie widzę. Wow! Nie, nie chciałem tak. Dobra. Zwaliłem to. Ale przynajmniej wiem, co ja mam... Nie, nie zwaliłem. Teraz jestem jeszcze gdzie indziej. Tam. Czy zwalić? Zwaliłem, ale... To było też straszne. Zamknij to. Był checkpoint. I słuchajcie, to jednak może trochę potrwać chyba, zanim my znajdziemy tego Matiasa. Czy tam Martina, zwał jak zwał, już nieważne. Przejdziemy sobie tam na drugą stronę i będziemy chyba się żegnać, bo ten odcinek już trwa dosyć sporo czasu. Przez to, że lamimy w sumie i na początku nie wiem, po co my po tamtych schodach lataliśmy, jak nie wiedzieliśmy, co mamy robić, żal. No ale trudno. Albo jeszcze tutaj dojdziemy sobie, bo co nam szkodzi w sumie. O Boziu. Jeszcze... Nie, kamera. No jumpuj tam. Boże święty. Nie no, tyle emotion było. Słuchajcie, więcej było, ale nie mam kamerki teraz. I teraz będzie mi ciemno. <laughs> Także... Aha. Czyli tak czy siak musimy zejść na dół. Nie no, Meksyk. Ale tym zajmiemy się w przyszłym odcinku. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.